Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku Girls Talk. Dzisiaj porozmawiamy bardziej na tematy społeczne, ponieważ zaczniemy od randkowania w internecie, a przejdziemy do bezpieczeństwa i innych ploteczek. Zapraszamy. Więc co? To wtedy randkowanie. <laughs>
Randkowanie.
Randkowanie, ale randkowanie w internecie.
Tak.
Oczywiście. Czy używacie jakiejś aplikacji randkowej? Albo konkretnej aplikacji? <laughs>
Nie, ja nie używam aktualnie, ale zdarzyło mi się i totalnie nie dla mnie.
A czemu?
Ja chyba jakby wolę poznać kogoś na żywo i w jakichś takich normalnych sytuacjach. Nie przekreślam całkowicie, ale aplikacji randkowych aktualnie używam tylko do poznawania ludzi, jak jestem na wakacjach, żeby polecili mi jakieś fajne miejscówki, albo jak jestem w grupie z dziewczynami, to właśnie w takiej większej, to żeby poznać jakąś inną grupę osób, które są wtedy na wakacjach i żeby gdzieś wyjść na jakąś imprezę, ale na co dzień w ogóle nie używam już.
Mhm. Okej.
Ja też miałam jedną aplikację randkową, miałam, bo już usunęłam. Nie podobało mi się, że ciągle mi powiadomienia stamtąd przychodziły, nawet jak nie wchodziłam, to było zobacz, czy twój wielbiciel o tobie pamięta. I <laughs> bardzo mnie to denerwowało. Ale ja chyba nie jestem zwolenniczką. Myślałam, że się może przekonam do tych aplikacji, ale trochę dla mnie jest stratą czasu, jak piszę z kimś, a i tak nie dochodzi później do spotkania, bo ja uważam, że samo pisanie przez 3 miesiące na przykład jest zbędne, bo ja wolę popisać 2-3 dni, spotkać się i zobaczyć na żywo, czy w ogóle mamy jakiś wspólny vibe i czy dobrze nam się rozmawia, więc u mnie ciężko z tymi aplikacjami randkowymi. Chociaż wiem, że ludzie się tak poznają i też znam osoby, które się poznały przez internet, więc jest to na pewno możliwe.
Mhm.
Znaczy, właśnie ja miałam aplikację randkową, ale ona za każdym razem była instalowana, odinstalowana. Dlatego, bo miałam takie epizody, że raz, właśnie tak jak też Zuzia wspomniałaś, zgrałam sobie ją na wakacjach, jak byłam sama w innym państwie i chciałam kogoś poznać. I to nie był dobry pomysł, <laughs> generalnie, ale to mniejsza z tym. I generalnie ja korzystam z takich aplikacji typowo dla fanów, bo ja się czuję, jakbym grała w jakąś grę i mam takiego przyjaciela, <laughs> z którym sobie, dobra, włączamy Tindera i piszemy i on jest bardzo dobrym rizzlerem. On tam wszystkich chłopów <laughs> tak zrizował i to dosłownie jeszcze młodzieżowymi słowami. W ogóle jakiś, ja nie wiem, on Stosuję jakieś techniki w ogóle perswazji w ogóle, gdzie jakby to konto to nie było takie, wiecie, że ładne zdjęcie czy coś, tylko totalnie dla beki. I tam później, nie wiem, 10 nieprzeczytanych wiadomości <laughs> i wszystkie takie zaciekawione. <laughs> Więc no, jakby dla mnie to jest gra strategiczna.
Okej. Ja jestem jeszcze ciekawa, dlaczego to nie był dobry pomysł, że za granicą?
Wiesz co, bo ja sobie, bo tam wiecie, są te takie zakładki, że jakby na przykład, nie wiem, miłość, tam przyjaciel, jakiś, nie wiem, jakby różne...
W sensie czego szukasz, tak? Na przykład coś takiego.
Tak, no, że czego szukasz i jakby ja sobie szukałam jakiegoś kolegi bądź koleżanki na wakacje, żeby mnie oprowadził po mieście, a skończyło się, że właśnie poznałam kolegę, który jakby on był, nie wiedziałam o tym, że on był jakby z Iranu, nie z tego państwa, w którym byłam.
Okej.
I on mnie przedstawił tam swojej rodzinie, bo on mnie oprowadzał po mieście i w ogóle i mnie przedstawił swojej rodzinie i on powiedział, że oblubienica, że tam z Tindera. O, już powiedziałam nazwę. <laughs> Oblubienica z Tindera. Ja sobie później patrzę, co to znaczy, a to znaczy jakaś kochanka. Ale to był dla mnie ziomal tylko, więc no.
Gratulacje. <laughs> Już rozumiem, masz męża.
Czyli nie sprawdziło się po prostu u ciebie.
No, więc jakby ja już myślałam, że to tylko ziomal, ale tutaj on mnie już całej rodzinie przedstawił w jakichś sklepach z dywanami.
No to trochę przerażające.
Szybko, szybko.
No.
Nie, to <laughs> ja ogólnie miałam przez tydzień Tindera właśnie, tylko że u mnie jest tak, że ja nie jestem osobą, która umie pisać. <laughs> Ja nie odpiszę po chwili, bo zapomnę, bo mi się nie będzie chciało i raczej wolę kontakty, no, międzyludzkie takie bez użycia telefonu. Tak samo nie umiem nawet pisać, wolę nagrywać głosówki, bo mam wrażenie, że przez to, że mówimy jakimś tam głosu, to można dużo z tego wyrazić, a pisząc na przykład okej, a hej,
To ktoś sobie
Oj, no.
hej, tak, hej, co tam u ciebie?
pomyśli, że o, ona jest na mnie zła. Tak.
No, to jest takie nudne, a w prawdziwym życiu można naprawdę pociągnąć temat i nie ma tej w ogóle przerwy i myślę, że te relacje międzyludzkie poza internetem są troszkę silniejsze niż te znalezione w internecie, choć zdarzają się przypadki, że te w internecie też mogą być silne.
No. Mhm. Tylko też mi się wydaje, że właśnie kluczem, żeby do czegoś doszło, to trzeba się spotkać, a nie pisać.
Mhm.
To prawda. Ja miałam 3 takie wyjścia i za każdym razem na spacer. Uważam, że to jest bardzo dobry i jeżeli ktoś mówi, bo to nie randka, bo coś tam, no nie wiem, nie obchodzi mnie to. Jakby to jest najlepsza, żeby nie było dziwnie, jeżeli coś tam nie będzie się udawało, zawsze można łatwo <laughs> uciec i w ogóle w miejscu publicznym nic ci się nie stanie i tak dalej.
Mhm. To prawda.
I ja też byłam za granicą nie sama, ale z rodzicami i ja sobie wyszłam na takie spotkanie z aplikacji randkowej i pozdrawiamy Marko. <laughs> Do tej pory mamy kontakt i taki kolega i sobie popowiadaliśmy sobie o różnicy między kulturą polską a włoską. Gadaliśmy przez 2 godziny, później odpadały mi nogi, bo bardzo długo chodziliśmy, naprawdę cały czas chodziliśmy.
W jedną stronę po plaży, w drugą stronę po plaży, ale było naprawdę super i wiecie, i to jest dla mnie też taka jakby ćwiczenie języka angielskiego, więc
O, to super.
to jest, ja bardzo polecam na wakacjach. Tylko trzeba uważać.
To ja mogę opowiedzieć, że jak raz wyszłam właśnie też na takie spotkanie z aplikacji randkowej, to chyba był zły wybór, bo poszliśmy sobie do kawiarni i w momencie, wiecie, jak było niezręcznie, jakaś cisza zapadała, to było straszne. To było... I najlepsze jest to, że jak on zaczynał mówić, kurczę, nie chcę takich szczegółów podawać, ale bardzo dużo o sobie mówił.
Mm.
Nie dopytywał się, wiecie, jak ja zaczynałam temat, to od razu było jakby przejście na niego, że tak, on to widział, on to też miał i...
No właśnie to jest ważne, że jednak jeżeli piszesz z kimś, to tak naprawdę nie wiesz, jak ta osoba właśnie się zachowuje, nie wiesz, jaki na przykład, nie wiem, ma ton głosu i później jak tak tylko piszecie, piszecie przez dłuższy czas, na przykład już mogą się wkraść jakieś uczucia i nagle się spotykacie i na przykład czar pryśnie, bo na przykład nagle cię zacznie jakby denerwować, że nie wiem, ktoś w jakiś sposób coś mówi. Jakby to jest wszystko ważne, żeby właśnie się poznać jakby na żywo, więc to jest spoko, że można sobie właśnie poznać kogoś jakby na przykład przez taką aplikację, ale później trzeba jak najszybciej jednak wyjść, się spotkać.
Tak, ale ja na przykład nie wiem, jak ludzie są w związkach na odległość. Ja nie wiem, jak u nich to wychodzi. Ja bym po prostu czuła się samotna w takim <laughs> związku, nawet rozmawiając przez telefon wieczorami i ja bym chyba nie mogła być w takim związku, ale nie wiem, jak ludzie to robią po prostu. Ja chyba potrzebuję bliskości.
A ja też znam osoby właśnie, które są w związku na odległość, w sensie to też nie jest tak, że wiecie, że one będą w tym związku na odległość zawsze, ale da się, da się.
Da się, ale tak ciężko. Mam wrażenie, że ta bliskość jest potrzebna też.
Jest na pewno, żeby zbudować jakąś taką relację, silną więź, więc to prawda.
Ja bardziej nie rozumiem tego, jak czasami tworzą się związki w internecie, w sensie dosłownie ludzie się nie widzieli na żywo. To dla mnie to jest trochę mind-blowing. Ja nie rozumiem, jak to się można w kimś zakochać przez internet albo w ogóle zdecydować się na związek w ogóle przez internet.
Wiecie, co mi przyszło do głowy? Movie Star Planet.
<laughs> Tak, tam było, że jesteś moim mężem, jesteś moją żoną i jeszcze się by tam dodawało.
Tak. I tam chyba było można zaznaczyć, że będziesz moim chłopakiem czy coś, więc...
No. Tak. A właśnie jeżeli chodzi o związek na odległość, to mi się wydaje, że ja bym mogła być w czymś takim, ale tylko kurczę, nie wiem jakby w jakim okresie czasu, jakby ile bym potrafiła wytrzymać, ale mi się wydaje, że takie, nie wiem, że nie wiem, 2 miesiące i na przykład się widzimy, to jeszcze spoko, ale tak na przykład, nie wiem, że pół roku, rok, to nie wiem, pewnie byłoby ciężko.
Mhm.
<laughs>
Dużo zależy od drugiej osoby. Jak macie do niej zaufanie i nie macie żadnych obaw, to wydaje mi się, że spoko.
No to racja.
No. A byłyście na jakiejś właśnie randce? Bo ja, kiedy ja zostałam raz zaproszona na spacer do lasu, to ja odmówiłam, bo jak ja usłyszałam ten las, ja byłam jak, co ty chcesz mnie, nie wiem, poćwiartować i później wrzucić do jeziora czy coś, do worka i mnie tam zostawić, więc ja na przykład nigdy nie wyszłam I ja jestem w szoku, że za granicą i tak dalej, bo ja bym nie potrafiła, bo ja się boję po prostu chyba mężczyzn.
No.
Znaczy, ja mogę, bo mogę powiedzieć właśnie ta sytuacja z tą zagranicą to też była taka, że ja tak sobie pisałam właśnie z tym kolegą i później miałam takie, że jakby okej, umówiłam się z nim na spotkanie i to jeszcze też o jakiejś, nie wiem, 22.
Nie, ale serio.
Ja miałam takie, że nie no, nie pójdę tam, że jakby się boję, ale poszłam tylko dlatego, bo poznałam jeszcze w międzyczasie koleżankę na takiej wycieczce i ona powiedziała, że okej, ona mnie podprowadzi. <laughs> Wiecie, jakby solidarność Janików, że ona mnie zaprowadzi tam do niego i jakby po prostu jakby ustaliłyśmy sygnał <laughs> jakiś, że jak powiem jakieś słowo, to znaczy, że wiejemy stamtąd, więc ona musiała najpierw obczaić, czy to nie jest jakiś morderca i dopiero później <laughs> jakby sobie poszła i my zostaliśmy razem.
Nie wiem, dziewczyny, jesteście odważne, ja chyba bym nie była w stanie.
Ja, ja też nie.
Ja zawsze jak się umawiałam z kimś właśnie z Tindera, to o takiej godzinie, żeby było jasno, widno i żebym mogła uciekać w razie czego.
I przy ludziach.
I przy ludziach, tak.
Nie, to u mnie było na początku jasno widno. Moja mama dostała jego zdjęcie. Powiedziałam, gdzie się umawiam konkretnie. I miałam co pół godziny wysyłać serduszko do niej na Messengerze. No i przeżyłam i było spoko i się okazało, że bardzo miły chłopak, taki bardzo, my się nawet nie przytuliliśmy do pożegnania ani nic, bo był taki bardzo takim gentlemanem, taki był bardzo taki, żebym ja się czuła dobrze, ale super kolega i w ogóle, ale ja w zasadzie byłam na dwóch takich anglojęzycznych spotkaniach, tylko jedno było w Gdańsku i to było moje pierwsze w ogóle właśnie wyjście i to było tak, że ja nawet z nim nie pisałam długo. Po prostu jakoś tak wyszło, że on właśnie zaproponował mi wyjście do lasu, spacer po lesie. Ja napisałam, że nie, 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 że będę się bała, że w miejscu publicznym, że po starówce. I on napisał, że w takim razie to dobrze, dobrze, że i się zaśmiał, że no co, będę bała się ptaków, drzew, czy się boję. No ale ja powiedziałam nie, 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 w miejscu publicznym. No i rzeczywiście się spotkaliśmy. Była to ogromna wtopa. Ogromna wtopa. Chłopak był Irlandczykiem, był tam chyba rok ode mnie starszy. Ale ja uważam, że ja mam na okej poziomie angielski, ale jak on do mnie mówił z tym akcentem, to ja po prostu jeszcze mówił bardzo cicho, był bardzo spokojny, totalnie inne charaktery. I on mówił bardzo cicho i ja po prostu, i był trochę wyższy, więc ja co chwilę What are you saying? <laughs> I po prostu on chyba myślał, że ja naprawdę po prostu nie umiem po angielsku mówić, bo po prostu ja nic nie rozumiałam prawie, co on do mnie mówił. I tylko czasami po prostu już potakiwałam, albo na przykład też była taka wtopa, że on opisywał, rozmawialiśmy dużo o rodzinie i on opisywał swoją tam siostrę, z którą się nie, tak średnio dogaduje, i zaczął ją opisywać i to były moje cechy. <laughs> No ja mówię, no to <laughs> dogadałabym się z siostrą.
Wiedziałaś, żeby uciekać.
No i no niezbyt mi się podobało to spotkanie jakby w ogóle, więc totalnie nie mój typ charakteru i <laughs> ogólnie też nie mój typ, więc ja po prostu... I jemu chyba też się nie podobało, więc nawet już do siebie później nie pisaliśmy. My się po prostu rozstaliśmy na tym spacerze, już nie było zero kontaktu później, zero.
To jak już rozmawiamy o tych takich wyjściach do lasu i w ogóle, <laughs> czy miałyście jakąś kiedyś taką właśnie sytuację, że czułyście się, jakbyście były w jakimś niebezpieczeństwie, że coś wam grozi?
Dużo razy.
Ja raz.
<laughs> O, Daria, to się...
No, ja w sumie tak, że rzeczywiście, no może na pewno trochę więcej jakby czułam niepokój. Ja nawet wczoraj czułam niepokój, jak wracałam i zadzwoniłam do przyjaciółki, bo ominęłam jeden przystanek, musiałam trochę dłużej iść do domu, bo się zagapiłam. Musiałam iść tam przy lesie, no nieważne. Ale miałam jedną taką sytuację, że rzeczywiście ja zaczęłam biec, jeszcze miałam kozaczki wtedy na takim obcasie i ja po prostu biegłam i jeszcze szłam właśnie takim mini laskiem w parku i po prostu ja, a nie było jakoś późno, była 20, tylko to było w zimę, więc było ciemno. Ja po prostu zaczęłam biec, serce mi tak waliło jak jakiemuś po prostu przestraszonemu chomikowi i ja po prostu tak biegłam. Okazało się, że to była moja wyobraźnia, <laughs> bo ja weszłam w jedną uliczkę i tam siedział dziwny pan na ławce w tym parku, bo ja weszłam w jakby uliczkę parku, nie wiem jak to powiedzieć, i on właśnie siedział i tak siedział na telefonie, ale tak spojrzał na mnie i to był bardzo przerażający wzrok. I ja zawsze idę tamtędy skrótem i wchodzę sobie w taką dróżkę, gdzie tam są konary, w ogóle ciężko się idzie, zawsze muszę sobie podświetlać, bo tam nie ma, no jakby z jednej strony jest siatka i drzewa za siatką, bo jest szkoła, a z drugiej strony są drzewa, więc tam nie ma w ogóle żadnego światła, więc ja sobie zawsze latarką jeszcze świecę. No i jak ja tam wchodziłam, to czułam taki niepokój, że ojej, no tamten pan był i może za mną wejść, ale no to jest bardzo krótki odcinek, więc też mówię, dobra, Zuzia, nie panikuj, już jakby przeszłaś, jak już przeszłaś tą drogą, no to musisz, jedyna opcja to, żeby się nie zawracać, to przejść tamtędy. No i odpaliłam latarkę i się odwróciłam I zobaczyłam, że ktoś biegnie.
O Jezu.
I ja nagle zaczęłam, ja ogólnie jak tam weszłam, to zaczęłam iść szybko, ale ja zaczęłam biec, o mało się nie wywaliłam przez te konary. Zaczęłam biec, ale jeszcze coś mi powiedziało, żeby odwrócić się jeszcze raz. Ja patrzę, a to był biegacz, a tamten pan dalej siedział na ławce.
O Jezu.
Więc nagle już ustałam i biegacz jakby nie biegł nawet za mną.
Zawał na miejscu.
On biegł tą uliczką, którą ja wcześniej szłam. Więc ja nagle ustałam i miałam takie uff, nic się nie stało, nic się nie stało. Ale to był pierwszy raz, jak ja naprawdę czułam się w takim niebezpieczeństwie, niebezpieczeństwie. Olga, nie śmiej się. To naprawdę nie było dla mnie zabawne w tym momencie.
To już poważne. Ale mi się wydaje, że to są takie najbardziej typowe sytuacje, że idziemy gdzieś, jest ciemno i mamy schizę po prostu, że ktoś za nami idzie, albo osoba, która...
No. Tak.
Ja często mam, że idę i widzę właśnie, że stoi jakiś pan, czy ja się boję, że ja po prostu po niego przejdę i on mnie złapie, on mnie porwie i już...
Ja albo wolę, jak nikogo nie ma na ulicy, albo jak jest jakaś dużo ludzi, jakby jakaś grupa czy coś.
Mens. Właśnie najgorsze jest to, jak idziesz na przykład, jest pusta ulica i na przykład jakaś jedna osoba. Wtedy
Mm.
Mhm.
sobie myślisz, że kto to jest?
Ja też często tak mam, że jak idę i z tyłu nadjeżdża samochód, to akurat jak wracam do siebie do domu na takiej wsi i boję się, że na przykład ten samochód się zatrzyma i mnie zabiorą.
No. Ja kiedyś, jak byłam młodsza, to miałam mega dużo schiz, jakby ja się nawet bałam wyjść wieczorem z psem na spacer i zawsze miałam coś takiego, że taki po prostu instynkt przetrwania, że nie idę blisko aut, nie idę blisko jakichś klatek, bo tu mnie ktoś może wciągnąć, tu może mnie ktoś wciągnąć, więc zawsze szłam środkiem na przykład chodnika i nie wiem, zawsze jak na przykład wchodziłam do klatki, w sensie wiecie, jak jest ten taki przedsionek w klatkach schodowych, to zawsze jakby patrzyłam na prawo i lewo, czy nikt za mną nie idzie. Szybko wpisywałam kod i po prostu biegłam, pies za mną i go ciągnę po prostu po tych schodach, żeby nikt mnie nie porwał przypadkiem. <laughs>
Nie, to ja chyba... Bo jeżeli kobieta by za mną szła, to ja bym się raczej nie bała. Albo jakbym widziała kobietę na przystanku, raczej bym się nie bała. Nie wiem dlaczego. W sensie jak kiedyś czytałam, no to też wynika z tego, że na przykład jak nasze babcie albo mamy opowiadały, uważaj na cukierki, nie można brać cukierków od obcych, pan cię porwie i tak dalej w sklepie. No i że to też dużo daje, wchodzi na psychę po prostu. I nie wiem, bo mężczyźni chyba są po prostu przerażający.
No.
Ja tak uważam.
Ja mogę wam jeszcze powiedzieć jedną historię, która w sumie łączy się z dwoma tematami teraz, które omawiamy, bo to było właśnie na wyjeździe. Właśnie wtedy to była taka sytuacja, gdzie naprawdę czułam, że mogłoby się coś stać złego. I to wyglądało tak, że byłam na wyjeździe i byłam w Skopie, w Macedonii i tam po prostu spałam w takiej sali wieloosobowej z innymi osobami i chciałam sobie wyjść na miasto. I tam jakby w tym hostelu był też taki chłopak, który akurat też wychodził wtedy, kiedy ja, więc Jakby do niego zagadałam, że hej, że też idziesz, nie wiem, coś zjeść na miasto, no to dajesz ze mną, wiecie, żeby było raźniej, co nie? I to był chłopak, w sensie ja miałam wtedy 18 lat, on miał z 27, ale jakby, żeby nie było, bo wiem, że to brzmi dziwnie, że jest taka duża różnica wieku, ale jakby właśnie jak się tak jeździ, to jakby wiek nie ma znaczenia, po prostu jakby poznajesz ziomali i ziomalki, więc <laughs> właśnie. Tak, no i to wyglądało tak, że właśnie my sobie idziemy i ten chłopak, to jest ważna informacja, był z Turcji i był jakimś trenerem kung fu, taekwondo, jakiś, nie wiem, karate kid. <laughs> No i właśnie my poszliśmy sobie coś zjeść, sobie gadamy, jest fajnie, później tam, nie wiem, jakieś kawiarnie, tam, bo mi pokazywał jakieś te tureckie słodycze i później powiedział, że do baru. I jakby ja byłam jak, no okej, że dobra, dobrze się gada i w ogóle, więc jakby, że wiecie, sobie się napić po jakimś tam jednym drineczku czy coś i tyle. I on taki był, że jakby ja wtedy bardzo dużo mówiłam actually, jak mówiłam po angielsku, i on powiedział, że za każdym razem jak tak powiem, muszę wypić shota. A ja byłam jak, że bro, że schodzimy na złe tory. I tak samo on później zadawał mi jakby takie dziwne pytania, bo powiedział na przykład, że o, że gramy w pytanie czy wyzwanie, pytanie, kogo byś pocałowała z tego pomieszczenia? I jakby ja miałam takie, że co się dzieje? <laughs> I jakby ja w pewnym momencie powiedziałam, że dobra, że wiesz co, ja już idę stamtąd, że już sobie idę do hostelu. On powiedział, że mnie odprowadzi. I to już się zaczyna ta historia, bo dobrze pamiętałam drogę, bo to było tak, że się szło przez całe centrum miasta, które było oświetlone i w ogóle, i się szło prosto do hostelu i on był mega blisko. A on do mnie powiedział, że o, idziemy w tą stronę, że w tamtą stronę jest hostel. Ciemna, czarna uliczka i po prostu nikogo dookoła. Taki dosłownie jakieś, no, najgorsza uliczka, jaką sobie można wyobrazić. I on wtedy też był już taki, że touchy w ogóle. Ja byłam jak, że co ja mam zrobić, że jakby to jest jakiś niebezpieczny typ.
Zacząć szczekać.
Nie, jakby ja udawałam po prostu taką głupiutką, taką, że haha, że ciężki jesteś, że może chodźmy w tą stronę. I jakby po prostu uznałam, że w sensie, no bo wiecie, był jak o.
Ciężki?
<laughs> I ja byłam jak, że nie, że to jest w tamtą stronę, idziemy tam. I on później powiedział, że daje, że jeszcze zostańmy chwilkę. I on przyprowadził swojego innego kolegę z Turcji. I ja wtedy byłam jak, nie, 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 że ja idę do hostelu. I to wyglądało tak, że ja dosłownie wbiegłam po schodach i tak jak stałam, po prostu poszłam spać nawet w butach, bo się tak bardzo bałam. <laughs> I tylko kołdra na głowę, żeby mnie nie widział. <laughs> Więc to było przerażające.
No.
Podsumowując.
Ale ja i tak się dziwię, że wiesz, że zachowałaś taką zimną krew i że wiedziałaś, że musisz szybko, szybko uciekać, bo
Mhm.
Mhm.
zmierza to w złym kierunku.
Ale on był z tego hostelu?
Tak, no.
O Jezu.
Więc i później jeszcze mi wysyłał jakieś TikToki, że o, że Turcy kochają najbardziej.
Co?
A później jeszcze się spotkaliście po tej sytuacji?
Habibi.
Nie.
Nie. Później on coś chyba mówił, że ma lot następnego dnia.
A, okej.
I jakby ja tak wyszłam z tego hostelu, żeby, mówię, w tych samych ubraniach, co ja byłam wieczorem, jakby, żeby mnie tylko nie widział. Więc to było przetrwanie.
A nie bałaś się na przykład, że ci coś dosypie? Bo to też ja na przykład się boję, idąc do jakiegoś klubu czy coś, boję się, że ktoś mi coś dosypie, jak czegoś nie zauważę.
Właśnie ja się bałam, więc dlatego ja trzymałam, wiecie, przy sobie i jeszcze ręka na tym tak.
Mhm.
Więc jakby trochę to wyglądało, że ja się go boję. Bo jeszcze jak usłyszałam, że chłop jest jakimś kung fu mistrzem, jakiś czarny pas, nie wiem, jiu-jitsu, to ja miałam takie, że nie ma szans.
Nie dam rady, jak mnie zaatakuje.
<laughs> Nie, takie.
Jeszcze jest ciężki.
Jeszcze jest ciężki, to już masakra.
No.
Ja chyba nie mam aż takiej historii, ale ostatnio jak byłam sama w mieszkaniu, Olga pojechała do domu, to słyszę, że ktoś wchodzi. W sensie słyszę nie akurat do mieszkania, tylko że wpisuje kod na klatkę i od razu, nigdy nie było wcześniej takiej sytuacji. Dzwonię do Olgi. Olga mówi, że Olga jest u siebie. No to dzwonię do Nikoli, co ja mam zrobić? Nie pójdę do kuchni, bo jak on stoi przy drzwiach, to nawet nie zdążę wziąć żadnego noża. I w końcu mówię, ja piszę do właściciela. Dlaczego ktoś jakby zna też kod do mieszkania? On mówi, a wie pani co to ja, bo ja do piwnicy przyszedłem. I mówię, okej, a to była już 22, więc to była taka godzina, wiecie.
Oj.
A jeszcze inna historia, następnego dnia albo 2 dni później śpię sobie, bo mieliśmy na 13 i słyszę, że ktoś próbuje otworzyć drzwi.
To też nie byłam ja.
I to też nie była Olga. I na początku myślałam, że coś mi się przyśniło, ale tak słucham, no nadal ktoś próbuje wejść do mieszkania. A właściciel nic nie pisał, że on przyjedzie. A specjalnie włożyłam jeszcze dzień wcześniej klucze do drzwi, żeby nikt w razie czego, wiesz, nie mógł wejść, wiecie, nie mógł wejść. I się okazało, że kto to był? Właściciel. Także przeżyłam zawał, ale na szczęście to było niekonieczne.
Powinien was jakoś ostrzec, że w ogóle właśnie wchodzi czy...
Ja zobaczyłam wiadomość później, że napisał tylko, że ja spałam, więc nie odczytałam tej wiadomości, nie?
No tak.
To już na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękujemy za oglądanie.
Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie.
I do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa,
Pa!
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 <laughs> Jakie dzień dobry. Daria się pożegnała, Daria wychodzi.
Jestem wesoła od 12. No wtedy akurat jestem spała.
Wtedy jak wychodzę z zajęć.
I obczajcie nasze poprzednie <laughs> odcinki.
Tak, i do...